On teraz jest kamera, więc nie, nie możesz tego mi zrobić.
No ale to stój tu.
No dobra.
Nie no.
Tylko dasz radę. Wierzę w ciebie.
Raz. Dobrze.
Stówka to większy ciężar wrzuca.
Nie zakładam, ile się toczymy? Ja robię tak osiem. Osiem?
Myślę, że cztery też.
Dobra, co ile macie? Macie co ile tak mam?
No, ile obstawiamy?
Osiem.
Nie, łatwo idzie. Sześć. Dwa. No.
Mówiłem, że osiem było.
Osiem. Dawaj, Mati.
Starczy.
O!
Ja musisz przebiec pierwszą.
Nie, za daleko. Tak jak
Trafiłeś w niego. Ile masz? Trzy.
Jeden przyrząd.
Dawaj, dawaj, hop, raz, cyk, tak, gramy i przebiegam. Już gramy, już, już, już.
Ja ci mówię tylko prawa albo lewa. Wycofując się, jesteś tutaj, ja ci mówię prawa, hop, idziesz tutaj, postawa. Ziemia, wstajesz, odbudowujesz, szybko masz od trenera uderzenie. Wszystko może być. Po ziemi, półgórna, trener sobie sam decyduje. Jano, dobijasz, jak ktoś jest? Hop!
Mam.
Ekstra ja!
A.
Brawo! Tak jest, do końca! Tak jest! Nagrane.
Mam to, mam to. Teraz tak, teraz nagrywam, teraz się będzie działo.
Brawo, Jasiu.
Dawaj Pieniu!
Arkadiusz!
Teraz tak jak on daje.
Arkadiusz!
Piękna!
Seven Days popularny. To ja nie chcę brać udziału.
Mieszanka.
Chociaż mam wiedzę ogólną, mam potężną.
No. Będzie dużo z wiedzy ogólnej. Będzie dużo z wiedzy ogólnej.
No jeden z dziesięciu go.
Dania i napoje.
Ja jakbym grał w Milionerów, to bym już sześć razy wygrał bajkę, nie? Tak? Przed telewizorem. A do kogo zadzwoni? Ja do... Jedno jest pewne, nie do ciebie, nie?
W pewnym momencie. Ale stary, no. Dwa metry od tego. Dobry wilcy. Piłka uderzona. Od razu z golem, wiesz?
Brawo! Zibi, widziałem, że nastąpiła u ciebie zmiana współlokatora. Mieszkasz z naszym nowym szwedzkim kolegą. Powiedz, jak tam wrażenia?
A bardzo dobrze, bardzo dobrze nam się rozmawia. Bardzo dużo mówi, nie boi się, więc...
Otwarty chłopak, nie?
tak, Pyta o wszystko, więc a, pomagam ile mogę, więc wszystko super.
Będą z niego ludzie.
Na pewno.
Super. Franek, twój pierwszy obóz z pierwszą drużyną. Tu opowiada jak wrażenia.
Tak, no generalnie jest bardzo fajnie, fajna pogoda, super warunki do trenowania, fajny, fajni ludzie.
No i generalnie jest super.
Eee, wczoraj, przedwczoraj graliśmy sparring, wystąpiłeś w sparingu, to był chyba twój pierwszy mecz z pierwszą drużyną.
Tak, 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 tak.
Jak emocje były jakieś dodatkowe, czy raczej, raczej nie?
No na pewno trochę tam gdzieś w środku czułem ten mecz, ale no, pierwsze koty za płoty. Mecz uważam, że w miarę dobry, może nie najlepszy, ale fajnie się prezentowaliśmy.
Eee, powiedz mi, jak warunki tutaj w Turcji? Miałeś okazję być na jakichś obozach, zgrupowaniach takich w podobnych warunkach, czy
Jeszcze, jeszcze nie miałem, ale tutaj jest naprawdę top. Bardzo fajnie, super warunki do trenowania, hotel super, wszystko fajnie jest.
e, jesteś w pokoju z, z Kolanem?
Z kolanem, Jakubem Kolanem.
I jak tam, Koli?
No fajnie, no sobie gramy w playkę i jakoś leci.
Właśnie miałem się ciebie pytać, co robicie, co robisz w wolnych chwilach pomiędzy treningami albo po treningach wieczorami? Czy jest w ogóle jakiś, jakiś czas na regenerację, odpoczynek, na, na jakieś wolne chwile, czy średnio?
No tak między może pierwszym treningiem a obiadem, wiadomo, przyjechaliśmy tu po to, by trenować. No ale jakiś czas na właśnie playkę czy jakiegoś darta jest.
Super, fajnie. No a powiedz mi jeszcze na koniec ostatnie pytanie, czy jakieś cele przed sobą stawiasz na ten obóz? Postawiłeś sobie jakieś cele?
Postawiłem sobie cele, żeby wchodzić jak najszybciej właśnie w ten zespół, poznawać go. No i na tym obóz mam taki cel, żeby no, się przypodobać trenerom i udowodnić im, że mogą na mnie stawiać.
Super, to tego ci życzę, żeby ci się udało i powodzenia.